No okej, ludziska, was witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony kirox. Słuchajcie, znajdujemy się na serwerze Jasia, czyli jasmc kropka p l. Będziemy grać Skywars, jest ze mną dzisiaj Paweł.
Cześć, witajcie, jestem pawz kropka p l.
Jest ze mną pawz kropka p l. P L.
Pawzpeł.
Pa.
<laughs>
Widzimy się na pierwszej ręce. Także ludziska, znajdujemy się na pierwszej ręce, słuchajcie, tam jest chyba Paweł, o ile się nie mylę. Dobra, Paweł, yy, pochwal się, co masz, jakie masz itemki. Fuck, zlagowało mnie, prawie spadłem. Yy, Paweł.
Nie mam itemków, wow.
Nie, nie masz itemków wcale?
Nie no dobra, cicho, mam...
<gasps> Stary, mam, żela mam diamentowy mieczyk, po prostu ja w nie wierzę w moje szczęście, ja zawsze mówię rudość, nie radość, no czasami to tam można ominąć, no, no nie, no w sumie.
Mam leginsy. No bo rudość nie jest radością, no jakby na to nie spojrzeć. Kto by się cieszył z tego, że jest rudy? No i no sorry, ale... Taka prawda. Ej, ja mam drew- drewniany miecz, jest.
Masz drewniany miecz? Paweł, to wygrałeś życie prawie. Czekaj, czy to ty jesteś? Nie, to nie ty. Weź odwróć się, poskacz, skocz.
Jump. Ty się musisz odwrócić, żeby popatrzeć na mnie.
To ty jesteś? Skocz.
Tak.
Skocz. O, dobra.
I jeszcze rzucam butelkami expa.
Czyli tam mamy Pawła, tam mamy Pawła, słuchajcie, tutaj mamy jednego z moich widzów, bo pamiętam nick, widzicie? Takim jestem, kurde, dobrym youtuberem, nie to co inni, żartuję oczywiście.
Nie to co Pawz.
Nie to co Paweł, widzisz, pamiętasz nick swoich widzów, a nie, właśnie, bo ty nie pamiętasz.
A nie, nie. Nie.
<laughs> Co?
Nie? Zabiłem już dwie osoby, a ty nadal nic. Gratuluję.
Cicho, Paweł, ja jestem...
Gadaj, gadaj dalej, gadaj dalej.
No, ej, Paweł, wiesz dobrze, że jestem najlepszym tutaj wojownikiem z Minecraft, a tyś jest taki blondyk, blondyn.
No jestem blondyn.
No, ale zobacz na swój hełm, stary. To się wszystko zgadza.
On jest żółty, złoty, gówniany i tak dalej, ale...
Co?
Ja tam od ciebie uciekam, bo ty mnie ciebie będziesz chciał zabić.
Stary, ja idę na środek. Widzę typka, widzę typka, stary. Chodź, później pójdziemy jeden na jeden. Jak na razie mamy sojusz, jak będzie...
Umrzesz.
Jak już my zostaniemy sami, to wtedy będę mógł ci wsadzić mój mieczyk pomiędzy nogi. E, nieważne, nieważne.
A sojusze są tutaj dozwolone? Nie sądzę, nie sądzę.
Cicho, Paweł, ty się nie znasz jeszcze. Ty nic nie wiesz, ty nic nie wiesz, Paweł.
<laughs> A co ja wiem? Ja nic nie wiem.
No nic właśnie. W każdym razie, ludzie, chciałbym wszystkim tutaj podziękować, którzy pod ostatnim odcinkiem oddali łapkę w górę, bo sto trzydzieści ponad łapek w górę.
On ma łuk!
Poza tym był trochę taki nietypowy też temat w odcinku, to jest z Zubim. I też właśnie to jest dla mnie dziwne, że ludzie tak to odebrali i chyba... chyba...
A co, pożyczyłeś od nich łapki?
Większość, większość... Cicho, ty nic nie wiesz, cicho. Czy to ty byłeś? Czy to ty spadłeś? Bo nie wiem, czy w ciebie strzeliłem.
Nie, ja nie, ja nie spadłem.
Nie.
Ja jak na razie jestem koło jakiegoś ziomeczka.
Ale też jest, też jest blondyn.
O, spadł.
Zabiłem go, dobra Paweł, to będzie walka jeden versus jeden.
Jest.
pawz kropka p l kropka youtube kropka com slash pawzpl versus kiroxtv, jedna ruda małpa z rudymi cycami.
Kropka. Sam jesteś kropka. Slash Kirox slash T V. Ej, masz może jakiegoś budulca?
Sresz! Sresz!
Sresz. Bo ja, ja nie mam jak się do ciebie dostać.
<laughs>
Musisz, musi być jakieś przejście.
Mm. Paweł, uważaj, ktoś w ciebie strzela, uważaj Paweł! Uciekaj! Uciekaj! Ktoś w ciebie strzela!
Ciekawe kto to.
<laughs> Ktoś cię... <laughs> Jezus. Ej, dobra, nie, nie, tak, tak nie będziemy tego.
To za noob. Nie, no weź, jakąś uczciwą, porządną walkę.
Tak nie będziemy tego. Paweł, chcesz prawdziwą, porządną walkę? To czekaj. Czekaj, ja już odpalam Nodusa. Już odpalam, czekaj.
Ja też. Już Nodus się załadował.
<laughs> Już działa tobie?
Tak, tak, wszystko jest okej. Już mam wszystkie linie pomocnicze i w ogóle.
Dobra, bo wiesz co mi... <laughs> Mi coś się nie chce ładować.
Na shaderach tak specjalne cienie mam zamontowane.
Dobra, Paweł. Jesteś, czy jesteś gotowy?
Specjalnie nodusowskie cienie, tak.
Czy jesteś gotowy na to?
Jestem gotowy na porażkę.
Tak? Jesteś gotowy na porażkę, Paweł?
Tak.
Dobra. Walka jeden versus jeden. Pawz kropka P L kontra kirox T V Rude, yy, Ruda Małpa.
Kto wygra i dlaczego to akurat będzie Pawz? Yy...
Dobra, lecimy.
Aha, aha.
Lecimy, Paweł, Paweł, dostałeś ode mnie damage.
Lecimy tutaj! No i co? No i co? No i co? Na co ci to było?
Paweł.
Słucham.
Usub. Wiesz, stary, ja mówiłem tobie przed odcinkiem, że wiesz, że tobie zapłacę za to, że wygram rękę. A <laughs> wiesz co, Paweł, Paweł,
Ale, ale mówiłeś o jednej, jak na razie zagraliśmy jeszcze je, tylko jedną.
Paweł, ja myślałem, że ty, że ty lubisz małpki. Ja myślałem, że ty lubisz małpki, a ty jesteś taki, jesteś taki po prostu, no jesteś taki. No. Usub dla niego.
Nie lubię zwierząt.
Widzicie, nie lubi zwierząt, nie lubi biednej małpki z rudymi sutami. Nie lubi.
Wolę koty. Psy.
Dajcie, dajcie jemu suba.
Nie małpy.
Nie dawajcie mu kartofla.
Mał...
Okej, ludziska, słuchajcie, znajdujemy się na kolejnej ręce. Pawz znowu jest ze mną, no Pawz nie chciał wyjść, no mówiłem mu, Paweł, wyłącz ty, wyłącz tym spika. On powiedział, nie stary, muszę z tobą nagrać. Powidło do mnie skoczyło, powidło, powidło, proszę, zostaw mnie. Stary, kupię ci chlebek. No zostaw mnie, stary, please. To jest jeden z moich widzów też, Powidek. Boże, ja nie wierzę. Zabiłem go! Powidło, powidło, czuj się, kurde, czuj się po prostu.
Nice. Zbyt pewnie, zbyt pewnie.
Czuj, po prostu czuj się, ni nic więcej, czuj się po prostu.
Okej, tak więc ja idę na środek.
Okej. A ja nie mam żadnych itemków, czekaj, może tu sobie coś w skrzynce będzie?
Ja mam słabe, jak widzisz, jak spojrzałeś na mnie, to takie sobie.
O Boże, mam siekierkę, stary, to będzie wygrana runda, to będzie wygrany, stary.
Ale drewnianą to szybko setku ustawiaj.
Nie, diamentową!
A kurde, drewnianą to mógłbyś się po World Editem pobawić. Budowniczy pas. E, właśnie, ja tak na kiedyś na serwerze jednym, nie będę mówić na którym i to nie był ten. Na Skywarsach tak sobie z kolegą.
Paweł, za tobą!
Nie! <laughs>
<laughs> Co? No dokończ tam.
Tak jak gra graliśmy z kolegą, nie? To sobie tak graliśmy chyba z pięćdziesiąt minut, bo sobie zaczęliśmy robić Skyblocka. Bardzo fajna zabawa, dwa na dziesięć, polecam.
Co? Skyblocka na serwerze robiliście? Na Skywarsach?
Tak. Tak.
Spadłem. O stary! Co tutaj jest? Stary, ja w to nie wierzę. Dobrze, nie, ty nic nie widziałeś. Ty nic nie słyszałeś. Ty nie... Aż się oplułem z tego wrażenia. Ludzie, wbijajcie na kanał Pawła, na kanał pawsa kropka p l. On tam buduje, on buduje.
Plecy, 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 plecy.
Daj mi dokończyć, proszę, Paweł, nie rób mi tego, Paweł, nie! Paweł! Czekaj, nie teraz, czekaj, daj, niech się naładuje nam H P.
Jest!
I daj mi powiedzieć, daj mi powiedzieć swój, swój, swój ten, no, tekst.
Okej.
Słuchajcie, to jest, to jest Paweł, słuchajcie, za każdą subskrypcję on coraz bliżej jest do Minecrafta Premium. Widzicie, on nie ma skina, on jest troszeczkę biedny, no wiadomo, czasami tak bywa, czasami tak bywa, nie żebym się naśmiewał. I Paweł, ja ci jutro kupię sto subskrypcji, czy będziesz wtedy miał Minecraft Premium, czy musimy mieć tysiąc?
Mm, musi być miliard.
Tak, musi być z miliard, więc słuchajcie, ja pokażę wam swojego skina. Yy, czapka mi na oczy schodzi, macie wejść w opis, kurde, wcisnąć yy, kanał, link do kanału Pawsa, musicie wejść na niego, musicie wcisnąć subskrybuj, a jak nie, to, to, to Paweł, Paweł wam kupi. Nie kupi wam ziemniaków, o tak, nie kupi wam ziemniaków. <laughs> Co?
A tak, będą ziemniaczki na obiadek.
<laughs> Jezu. Dobra, to będzie walka jeden versus jeden. Paweł! Pod nickiem pawz kropka p l versus Dubek, czyli tak zwany y, Rudy Kirox czy coś.
Versus Dubek.
Kiruś. <laughs> Jest Kiruś.
Dziubuś <laughs> przez Jasia.
<laughs> Dziubuś, tak, Dziubuś. Czy jesteś gotowy?
Tak.
Dobra, lecimy! Czy wygram, czy wygram? Paweł, pamiętasz, pamiętaj o PayPalu, pamiętaj. Dobra, dzięki Paweł.
No dobra, no, jak chcesz.
Dobra, dzięki Paweł, jak coś to po filmie, wiesz, się dogadamy. Nie, tak PayPal, ale cichutko, jak coś to wytnę to. Co?
Dobra, dobra.
Także ludziska, widzimy się na kolejnej arence, a ty Paweł, podawaj PayPala teraz. Już?
Tak.
Ok. No okej, ludziska, znajdujemy się na kolejnej arence. Paweł już mi podesłał PayPala, spokojnie, będzie tam, będzie, będzie troszeczkę Paweł, Paweł hajsu, więc możesz się spodziewać jego, ale to nieważne, nie, co?
Specjalnie czekaliśmy, bo to wiecie, nie ma sensu nagrywać tak w ciemno.
No, tak, taka prawda, ludzie.
Zwłaszcza Rudemu się nie ufa, prawda?
Tak, rudym się... Co? Dobra, Paweł, chodź, ja, zaufaj mi, w tym tylko momencie, w tym tylko wypadku, dobrze? Ja ci tutaj uratuję, stary, chodź, chodź, będziesz tutaj skakał.
Ktoś do mnie strzela.
Paweł, nie możesz paść.
On, on, on może.
No, on może, ty nie możesz.
On ma antiknoka.
Ma antiknoka?
Knoka.
Paweł, możesz skakać, tutaj wodę już wylałem.
On ma Huzuni i te inne.
Spokojnie. Dobra, budujemy się. Paweł, chodź tutaj. Paweł, uratuj mnie. Paweł, rozwal tego kobla.
No to...
Paweł!
What the f...
No Paweł, bo umrę. Ratuj mnie.
O czym ty gadasz?
U umrę. Paweł, ra... Dobrze, już jest. Idziemy do tej Huzi kropka p l. Huzi kropka p l, kolejny widz na tej ręce. <gasps> Fuck, fuck!
Strzelają.
Jest, spadł! Ja też spadłem, shit! Miał diamentowy mieczyk. Stary, chcesz jakąś siekierkę? Jaki masz w ogóle mieczyk?
Żelazo, żelazo, żelazo.
Skoczysz, czy mam za ten żelazo?
Ty, ty, ry, ty, ty, ry.
O, Paweł parkour like Bremu. Zauważyłeś, że trzy ręki z rzędu tak y, ładnie nam idą? Że albo ja wygrywam, albo ty teraz pewnie przegramy obydwa.
No.
A nieważne, nieważne. Jak coś to...
No, on ma, on ma łuk. On ma łuk.
On ma, on ma łuk. On wygra, on ma łuk. Jezu, Paweł. Jezus Maria Paweł. O właśnie, ludzie, jak ktoś dotrwał do tego momentu, napiszcie w komentarzach Jezus Maria Paweł. Ty też masz, Paweł, to napisać.
A ja nie dotrwam do tego momentu.
Jak to, Paweł? Ej, jest tutaj, widzę, on się wychylił lekko, wychylił swoje minecraftowe... Zabiłem go!
Poślady.
Po, <laughs> poślady, tak, minecraftowe poślady.
Ej, no co? Ty go zabiłeś?
Tak, Paweł.
What?
Dobra, czy jesteś gotowy na jeden versus jeden?
Poczekaj, tylko się trochę ubiorę, bo mi zimno.
Nie, Paweł, Paweł!
Okej.
Dobra, jesteś, czy jesteś gotowy?
Tak, jestem gotów.
To poczekaj, Paweł. Dobra, na trzy cztery. Na trzy cztery. I skacz skaczemy.
Trzy, cztery.
<laughs> Nie, nie skaczemy.
<laughs>
<laughs> Lecimy. trzy, cztery.
Paweł, odpalaj tego cheata! Paweł, nie zabij mnie!
Mam! Mam, mam, mam kuzuni, mam kuzuni, mam kuzuni!
Zapłacę ci, zapłacę ci na...
Yeah! Jest, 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 dobre kuzuni!
<laughs> Można cofnąć transakcję na PayPalu?
Najlepsze w mieście. Nie.
<laughs> No okej, ludziska, graliśmy sobie dzisiaj na Skywarsach. Był ze mną dzisiaj Paweł, czyli pawz kropka p l.
Pawzpl, czyli Paweł.
pawz kropka p l, czyli Paweł, Paweł, Jan, Jan Paweł. Także słuchajcie, ja wam bardzo, ale to bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Paweł, yy, unsub dla Pawła, tak z, za tą ostatnią rękę, pamiętajcie tylko o unsubie, bo nie można tak żyć z nim, naprawdę. W każdym razie, ludziska, zapraszam was na kanał Pawsa, wbijajcie, subskrybujcie, ja żartowałem ogółem z tym unsubem, jeżeli ktoś by nie obczaił, jeżeli ktoś by nie wyczaił tego. I Paweł, cześć.
Cześć.
Cześć.